Mamy adwent, czas radości, radosnego oczekiwania na przyjście Pana. Szkoda, że ludzie tego tak nie odczuwają i że księża mało to jakoś uwypuklają. Żałobne szaty, w które się ubieramy, do tego jakby nie prowadzą. Dopiero trzecia niedziela Adwentu, kiedy różowy kolor w niektórych parafiach będziemy widzieli, przypomni nam. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Radujcie się w Panu. Jeszcze raz wam powtarzam, radujcie się. To jest sprawa nie tylko religii, która nie może być religią smutku, ale właśnie religią optymizmu, ufności, radości. Ale to sprawa naszego życia, żeby ono takie było. No i tu jest problem, że my żyjemy czasami w smutku, chętnie wracamy do tego smutku, uciekamy w smutek. Wizja człowieka współczesnego to jest taka, że wszędzie jest smutek. Françoise Sagan mówi: witaj smutku, tytuł jej książki. I jakby nurzamy się w tym smutku, jesteśmy smutni. Mimo modlitw, które zanosimy, które powinny nas rozweselać, mimo komunii świętej przyjmowanej, a przecież to jest niebo w sercu. A odchodzimy od komunii świętej smutni. Jest jakiś problem człowieka, który jest zasmucony, który nie uwierzy Ewangelii, która jest dobrą nowiną o zbawieniu. Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Który nie uwierzył świętemu Janowi Pawłowi, który mówi, człowiek stworzony jest do radości i do szczęścia. I dlatego ucieczka w smutek. I stąd problem bardzo ważny dla każdego z nas. Nawracania się do radości. Nawracania się jak gdyby na nowo do swojego szczęścia, do tej drogi do szczęścia. To jest na tyle ważne, że jeżeli my w swoim życiu nie odnajdziemy czystych źródeł radości, to co się stanie? No to, co się wielu ludziom przydarzyło. Że zaryją w brudnych kałużach przyjemności i to będzie dla nich jeszcze jednym powodem do zasmucenia się. Dlatego to jest wezwanie adwentowe, ale takie wezwanie, które obowiązuje każdego dnia, żeby się nie dać pognębić, zwyciężyć smutkowi, żeby znaleźć motywy, dlaczego ja mam być radosny. A te motywy są w naszej wierze, są w Ewangelii.
Człowiek odpowiedzialny jest za swoje szczęście. I nie może być tak, że my o brak szczęścia, radości będziemy innych oskarżać. Mąż myśli sobie, nie jestem szczęśliwy, nie jestem radosny. O, to na pewno wina mojej żony. Żona myśli odwrotnie. O, to na pewno wina mojego męża. I tak przerzucamy i tak oskarżamy się, albo też inna sprawa, że każdy ciągnie to szczęście w swoim kierunku. I potem rozrywamy je jak sztukę płótna na strzępy i nikt nie ma tego szczęścia. To jest bardzo ważna sprawa, żebyśmy się nauczyli tej drogi do szczęścia, które musi być budowane właśnie każdego dnia przez uczciwe życie, przez wierność sumieniu, przez wiarę, nadzieję, miłość. To są drogi, które prowadzą do szczęścia, które prowadzą do radości.
Tylko grzech i szatan jest smutny. Bóg jest samą radością i ekstazą. I to On stworzył człowieka dla radości i szczęścia. Tak uczył Jan Paweł II, nauczyciel życia. Nawet cierpienie i ból może służyć uwypukleniu radości. Ona przyjdzie szybciej niż myślisz, gdy zaczniesz jej oczekiwać. Nie od twoich nerwowych starań. Gdy otworzysz się na radość idącą od Boga ku nam. To jest cała mądrość i sztuka, by nie uważać szczęścia za główne danie na uczucie życia, ale za deser jedynie. Gdy tylko przestaniesz myśleć o własnym szczęściu, gdy coś dla niego poświęcisz, gdy je jakby stracisz, wtedy ogarnie cię ona z mocą. Wtedy naprawdę je zyskasz. To główny paradoks Ewangelii. Stracić, by naprawdę zyskać. Często możesz tego doświadczyć. Podejmując służbę ubogim i nieszczęśliwym, dużo stracisz, ale jeszcze więcej zyskasz. Zauważ, że ludzie często uciekają w smutek i ból tak, jak uciekają w chorobę. Psychologia zna te zjawiska. Chcą, by się nad nimi litować, by zyskać zainteresowanie innych. A przecież można to zrobić na 100 innych, lepszych sposobów. Daj się przekonać, że każdy jest kowalem swojego losu, że odpowiadamy sami tak za swoje szczęście wieczne, co jest prawdą wiary, jak i za szczęście doczesne.
Nikt nie może cię unieszczęśliwić wbrew tobie. Sam je budujesz. Różne obiektywne nieszczęścia i przypadki losu istnieją, ale to od ciebie zależy, jak się do nich ustosunkujesz. Albo cię zniszczą, albo wyniosą w górę. Więc tak naprawdę nie jest mądre ani prawdziwe oskarżanie innych o brak szczęścia. To nie oni zawinili, ale ty, że tych negatywnych doświadczeń nie przyjmujesz jako okazji danej ci przez Boga do trudnego szczęścia. Łatwego nie ma.
Źródła radości to sakramenty święte. Pismo Święte mówi, będziecie czerpać z radością ze źródeł zbawienia. A my nieraz stronimy od sakramentów. Spowiedź święta, komunia święta, nawet małżeństwo. Wiele par żyje bez ślubu. Nie potrafią czerpać tej radości i dlatego takie jest życie, a nie inne. W psalmach bardzo często, tak samo w Apokalipsie, jest wezwanie do tego, żebyśmy śpiewali pieśń nową. Kiedyś to do mnie dotarło, po wielu latach mojego życia kapłańskiego, śpiewajcie Panu pieśń nową. I taka refleksja moja nad swoim życiem. Czy rzeczywiście ja śpiewam taką nową pieśń ciągle na nowo? Czy biorę tę radość serca Bożego? I wyszło mi, że nie. I tak patrząc na życie innych ludzi, to widzę, że i moi bracia, i moje siostry też nie śpiewają tej nowej pieśni. My wszyscy poniekąd śpiewamy starą pieśń. Jaka to jest pieśń? Pieśń użalania się, biadolenia, obciążania innych naszym smutkiem. O taką pieśń to umiemy dobrze śpiewać. I przyszła refleksja dla mnie taka głębsza i zacząłem się starać, zacząłem pracować nad nawróceniem do radości, nawróceniem do szczęścia, nad odnajdywaniem tych dróg, które jakoś w moim życiu zarosły. No i chyba mi się trochę udało, bo mimo trudnego życia w pewnym momencie jeden z księży powiedział, to ksiądz dzisiaj jest jakiś inny. Ja widzę, że inna twarz, inne podejście, inny humor. Tak powinno być, żebyśmy my przechodzili ze smutku do radości. Z punktu widzenia religii to właśnie jest nasza Pascha, czyli przejście z niewiary do wiary, z grzechu do łaski, z smutku do radości, z samotności do wspólnoty i do przyjaźni. No i w tym kierunku musimy iść.
Bo inaczej to coraz większa będzie nasza depresja. Ona dzisiaj dotyczy dużej ilości ludzi i pogubimy się w tym. A Bóg przygotował nam radość i ta radość czeka. Radość jest do wzięcia dla nas wszystkich. Bardzo życzę każdemu z tych, którzy mnie teraz słuchają, żeby te drogi do radości jak najszybciej odnaleźli. Bo jeżeli tego nie odnajdujemy, to marnujemy życie. To przychodzi ta ciemność, przychodzi bezruch, przychodzi depresja, a to wszystko nas niszczy i nie pozwala się rozwijać. Odnajdujmy drogi radości. W tym trudnym świecie one są, bo Bóg jest w tym trudnym świecie. On na nas czeka i może nas poprowadzić do źródeł wiecznej radości. Amen.